Kolejny dzień w Kaboom City już jest, prawie się zbliża 12. Okej, chłopaki, zaraz idziemy do kapitana Justiego i porozmawiamy z Mr. Kingiem, czy to on stworzył tego trasera i tego złoczyńcę, czy on jest złoczyńcą, jeśli był człowiekiem. No dobra, jedziemy. Chłopaki, my jedziemy jakby co. Dobra, dobra. To my zostajemy w bazie. To ja idę zaobserwować monitoring. Okej. Jestem i zobaczymy. Okej. I będę patrzył, czy nie ma żadnego zagrożenia. Okej. Okej, siadamy. Ja siadam do tego. Ja właśnie siadam do tego pojazdu. Ja nawet nie umiem jeszcze latać, ale... Nie no, ja już umiem latać. Tylko tak za słabo się kręciłem. Jak? Nie wiem, komput. I ja tutaj. Jedziemy do kapitana Justiego. Okej. E! K! Pa! Toster przyjeżdża tutaj. Ach. Dobra, czekam na resztę. Okej, już jesteście, tak. Tak trochę przyteleportowany jestem. Ja to jechałem. Ech. Dobra. No ja tak samo dojechałem. Okej. Idziemy do... No to dobra. Jaki masz plan, Enigma? Plan mam taki, że idziemy do kapitana Czeskiego, żeby przyniósł Mr. Kinga. Żeby przyniósł Mr. Kinga i porozmawiamy, czy to on stworzył tego złoczyńcę na człowieka. Okej. Minuta później. Przyznaj się, Mr. King. Mr. King, wiesz, czy to ty stworzyłeś tego złoczyńca na człowieka? To nie my go stworzyliśmy, to nie my go stworzyliśmy. Jak to? Tak? A kto? A kto go stworzył zamiast ciebie? Przyznaj się, Mr. King. Przyznaj się. Masz powiedzieć. Ech. Dobra, już wam mówię. Dobra, już wam mówię, jak my go stworzyliśmy. Kto to był i jak my go stworzyliśmy. Tego pioruna. Pioruna? Tak, już wam mówię. Pewien my z profesorem K, jak wy nam zaatakowaliście oraz rycerzem Miraculum, więc planowaliśmy Toka Zoom iść na górę. Jak szłem na górę, to... No to położyłem. Ale jak go położyłem, I włożyłem go tak. A może kliknąłem tego pioruna. To już to ja widziałem jego oczy, a prawie uspadłem. Na szczęście kręgosłupa nie połamałem, ale miałem pilota i otworzyłem i włożyłem tam Oculusa Maxa. Z profesorem K. A złoczyńcom powiedziałem, żeby mnie zastąpili, jeśli wy chcieliście mnie atakować. I dlatego mieliśmy z wami walkę i dlatego zobaczyłem pioruna oko i tak ono rozpędzało się i no i dlatego Oculusa Maxa nie mogliśmy uratować i dlatego już Oculus Max nie żyje. I bardzo dobrze, że nie żyje. Bardzo dobrze, że nie żyje. Tak, tak! Była twoja wina, Mr. King, że stworzyłeś tego portal. Że stworzyłeś ten portal z DSS oraz z Lego Ninjago oraz z Rycerzami Miraculum i zaatakowali przez ciebie nasze miasto. Twoja wina, Mr. King. Twoja teszka. Dobra, dobra, kapitan Justice. My tylko to chcieliśmy dowiedzieć się. Dobrze, dobrze, wiemy. Nie moja wina, bo była moja wina. Nie martw się, będziemy wolni i wyjdziemy stąd. Jak my zostajemy na zawsze tutaj? Dobra, dzięki za informację. Dzięki, Iron Jones. Do więzienia idziemy. Pa. Pa, pa. Idziemy. 2 minuty później. Czyli jaki masz plan, Toster? Czyli Iron Jones. Mam plan, jak możemy wysłuchać tego pioruna. Musimy pojechać do zniszczonego miejsca, gdzie jest tam profesor, tam laboratorium profesora K oraz Mr. Kinga. Musimy się tam dowiedzieć, czy mamy tam pojechać. Ale kapitan Justice powiedział, że... Ale Mr. King powiedział, że to tam jest piorun. Właśnie wiem, właśnie tam planuję jechać. Jedziemy tam. Niebezpiecznie tam będzie. Co tam i niebezpieczeństwo? No dobra, postaramy się. Masz rację, Toster. Możemy ciebie wierzyć. Wszyscy ludzie na ciebie wierzą. Dzięki. Więc właśnie ratujemy Kaboom City. Tak!
Jestem Neon Blast.
Nie zapomnij zasubskrybować kanał Bonnie GG i pooglądać kolejnego odcinka z Super Things.